Kamieniarstwo to dla nas znacznie więcej niż tylko produkcja nagrobków. To szeroka dziedzina, w której łączymy tradycyjne rzemiosło z nowoczesną technologią i precyzją wykonania.
Znajdujemy się właśnie w Częstochowie, przy ulicy Białostockiej 89, gdzie znajduje się nasz salon sprzedaży. W tym miejscu klienci mogą zapoznać się z naszą ofertą lub osobiście kupić gotowy pomnik z wystawy.
Nasza oferta obejmuje kompleksowe realizacje z kamienia naturalnego oraz konglomeratów, zarówno dla klientów indywidualnych, jak i inwestorów komercyjnych. Każde zlecenie traktujemy indywidualnie, od projektu przez dobór materiału, aż po montaż. Z pełnym zaangażowaniem pomagam klientom w doborze odpowiedniego kamienia i kształtu pomnika lub doborze idealnego odcienia blatów czy parapetów do domu. Zawsze staram się zrozumieć potrzeby naszych klientów i zaplanować trwałe oraz estetyczne rozwiązania. IRONCAD Kamieniarz to narzędzie, które uprościło naszą pracę. Dzięki niemu mogę pokazać klientowi projekt w 3D z każdej strony i w różnych wersjach kolorystycznych.
Wciąż lubię rysować odręcznie, ale dzięki programowi mam pewność, że klient widzi dokładnie to, co ja.
Dzięki oprogramowaniu i automatyzacji cały proces od projektu do gotowego pomnika przebiega szybciej i sprawniej. To nie tylko ułatwia pracę, ale zwiększa naszą wydajność. IRONCAD Kamieniarz to narzędzie, które naprawdę wspiera naszą pracę. I co ważne, stoi za nim firma z doświadczeniem, z której pomocy technicznej często korzystamy. Dodatkowym atutem są profesjonalne szkolenia z programu, prowadzone przez praktyków z wieloletnim doświadczeniem. Programy szkoleń dostosowane są do potrzeb użytkowników, od podstaw po zaawansowane funkcje projektowe. Co istotne, po szkoleniach możemy liczyć na realne wsparcie techniczne, szybki kontakt, konkretne odpowiedzi i realną pomoc w rozwiązywaniu codziennych wyzwań projektowych.
Moim zdaniem trzema najważniejszymi zaletami programu IRONCAD jest intuicyjność, bezterminowa licencja i wspaniałe wsparcie techniczne.
Zamiłowanie do projektowania i tworzenia rozwiązań ułatwiających życie sięga czasów mojego dziadka, który był konstruktorem elektrowni wiatrowej. Sam ją wymyślił, zaprojektował i zrealizował.
Dziś GRANIREX to nowoczesne przedsiębiorstwo z rozbudowanym parkiem maszynowym i zespołem specjalistów. Niektórzy panowie są z nami już ponad 20 lat.
Nasza firma dzięki rozbudowanemu parkowi maszyn może realizować każde powierzone nam zamówienie. Osobiście wychodzę z założenia, że produkty, które polecam klientom, mają służyć im przez długie dekady.
Kamieniarstwo to nasza pasja, poparta technologią.